Cześć, witajcie wszyscy na moim odcinku z Mistrzostw Świata. Jest to mecz Hiszpania - Chile.
Witamy Państwa. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz.
Resztę posłuchajcie Darka, on ma rację.
Przed nami spotkanie międzynarodowe i na pewno emocje na najwyższym poziomie. Gwizdek sędziego, ruszyli, przed nami 90 minut.
Gramy na poziomie legendarnym, więc nie będzie na pewno tak łatwo. Zapomniałem to zmieniać w poprzednich filmikach, dlatego też tak to wyglądało, jak wyglądało.
Blisko już do bramki. Czy to wykorzysta?
Aha. Nie mogę teraz. Nie mogę teraz.
Vargas. Szansa!
O, i był spalony, jak widzimy.
Spalony. Zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki.
Ja pierdolę.
Andres Iniesta.
I Xabi Alonso. Nie wyszło mu to podanie, ale dalej są przy piłce Hiszpanie.
A teraz przy piłce Xabi Alonso.
I bomba! No, dobra próba strzału, niestety niecelna, no. Oła. I wypierdzielił piłkę, brawo, bramkarz chilijski.
Blisko pole karne, może strzelać. Ładne wejście, przejęcie piłki. Pedro.
Dobre podanie do Iniesty. Iniesta, co on zrobi? Ma wszystko w nogach i mamy rzut rożny, no i bardzo ładnie to zrobił.
Andres Iniesta. Będzie rzut rożny.
I teraz Xavi. Co on wykombinuje?
Uderzenie głową.
Mamy piłkę nad bramką.
No wyszedł mocno do góry, ale nie ma gola.
Wyciągnął się rzeczywiście jak struna, nie sięgnął tej piłki.
Piqué, nie wyszło mu ten strzał kompletnie. Mamy 10. minutę, jest 0-0.
Była szansa po tym rzucie rożnym, ale minimalnie niecelny strzał.
No jak widzimy, na razie przeważamy. Hiszpania dobrze gra na razie, rozgrywa całe to spotkanie. Widzimy, no faul, no.
Jak zareaguje na to wydarzenie arbiter?
Chyba nie będzie żółtej kartki, no przecież co ty przesadzasz, no.
Na samym początku meczu żółta kartka.
Będą się chyba pilnować, jeżeli nie, skończy się na czerwonych.
Sam się skończ na czerwonych.
Blisko pole karne. Czy to wykorzysta?
Jest spalony, ale już byśmy przegrywali 1-0 właśnie, jak widzimy.
Szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Cały czas pięknie blokują Chilijczycy Diego Costa, który zawsze wybiega za obrońców, niestety kompletnie nie wychodzi im to, no i jak widzimy, no to właśnie.
Przeciwnicy przejęli. Williams. Vargas. Wymieniają piłkę między sobą.
Co zrobił Piqué? Ramos, przepraszam bardzo.
A czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał i nie ma gola.
I było blisko porażki, przegrywania, no niestety, znaczy stety w sumie dla nas nie trafił w bramkę strzelec
Próbował uderzać gorszą nogą, ale jak widać nieskutecznie.
Jordi Alba.
Chile.
A teraz przy piłce Xabi Alonso.
Nie mogą zrobić kompletnie tiki-taki, jak to zawsze i w sumie Hiszpanie są znani z tego.
Przy piłce Xabi Alonso.
Pedro. No, z tego miejsca można strzelać.
Dobre podanie do Koszty i Koszta wrzuca niestety do dupy ta wrzutka, no.
Wspaniała wrzutka. Piłka poza linią końcową i będziemy mieli wznowienie od bramki.
Znów chilijski bramkarz, brawo. Co zrobi, wybije. I piłka do Sancheza. Niestety Pique, znaczy kurwa, czemu ja mówię niestety, no.
A teraz Sanchez.
I Isla biegnie prawą stroną. Jest tutaj przy nim Jordi Alba i wybija piłkę niecelnie.
Może być groźnie. Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra.
Sergio Ramos, nie, Sergio Busquets.
Vidal. Ach, szkoda, stracili taką okazję. Dobre dogranie. No tym razem udało się przejąć dośrodkowanie.
I na szczęście dla Hiszpanów udało im się oddalić atak Chilijczyków.
Andres Iniesta. Diego Costa. No, bez wątpienia wiele obiecuje sobie po jego dzisiejszym występie.
Kompletnie nie, to jest wiadome, że jak my gramy z
Zobaczymy, co nam pokaże.
Lubię patrzeć, jak ciężko pracuje na boisku, nie tylko wspomagając atak, ale wracając wspomaga także obronę.
komputerem, to my nie mamy szans wygrać tego. Jeszcze na legendarnym to uhuhu.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
Dobre podanie do Diego Costy, niestety, no wiadomo, jak widzimy, był na spalonym, no i nie wyszło.
Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Dlaczego oni zawsze tak przetrzymują tą piłkę, nie wiem. Naprawdę tego nie wiem.
Andres Iniesta.
No nie wyszła znów ta tiki-taka, no nie wychodzi, na legendarnym nie da się tego zrobić ani trochę.
Alexis Sanchez. Szansa na gola! Dobra okazja!
No i Vargas, no.
Zdobywają bramkę!
Przegrywamy 1-0 w 30 minucie. Ciuch, ciuch. Nie chcemy tego widzieć. Dobra piłka do Pedro, niestety, no... Kurwa, dlaczego oni są tacy super ci obrońcy?
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. No, może być groźnie. Strzela! Powinien był wyrównać!
Iniesta, faul! Halo!
Mogli odrobić straty, a wciąż przegrywają.
Przecież... Nie. Był faulowany Iniesta przy strzale, dlaczego sędzia nie zagwizdał tego? Brawo, jak zawsze wybija. Tym razem Vargas, strzelec bramki dla Chile. Znakomicie to wyszło całkiem przypadkiem, no ale jest, no.
A teraz Sanchez.
Znów piękne podania.
Vargas. Strata i przy piłce rywale. Ładna akcja! Czy to wykorzysta?
A jak to Hiszpanie mają w zwyczaju, kurwią wszystkie akcje, no.
Czy to wykorzysta?
Wejdą nam do bramki zaraz.
Obrońca blokuje tę centrę. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
No, błysnął teraz klasą.
Dobrze, Costa do linii wyszedł. Niestety nikogo nie ma w polu karnym, żeby tam wrzucić.
Jest dośrodkowanie.
Czy cokolwiek właśnie z tą piłką zrobić, no.
Zgrał w pole karne, ale nie znalazł żadnego z partnerów. Diaz. Udanie przejął piłkę na połowie rywala.
Dobry, dobry wślizg.
Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Pedro.
Dobre podanie.
Xavi. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. I jest na prosto bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Ależ uderzenie Iniesty niestety prosto w bramkarza, no nie miał trudów, żeby wybronić ten strzał. Ale mamy jakieś składne akcje przynajmniej.
Sergio Busquets. Xavi.
No, nie może się przepchnąć ten Diego Costa. Ślizgi to są chyba to na tym, na legendarnym, żeby to zrobić.
Diaz.
No musimy ślizgami wjeżdżać, no nie ma opcji, no.
Ryzykownie, musi uważać, ma już żółtą kartkę. No tak, druga żółta kartka i w konsekwencji czerwona.
Czerwona kartka, jak to? Kiedy on dostał żółtą, no.
Myślę, że popełnił błąd.
Jeszcze Diego Costa dostał, no jeżeli chcemy coś z tym zrobić, to no musimy, no.
Trener powinien go wcześniej zmienić, wiedząc, że ma żółtą kartkę.
Sędzia świetnie zinterpretował ten fragment gry.
Tak, sędzia puścił grę, ale kary nie odpuścił.
Alexis Sanchez ładnie wziętą to grał.
Przegrywamy, gramy w 10, nie jest dla nas dobra informacja, niestety no nie możemy dać rage quita.
Vidal. Diaz. No prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Dobre podanie do Sergio Busquetsa, niestety on jest wolny, ale dobra wrzutka, niestety.
No, z tego miejsca można strzelać. Dobra centra, oby tego nie zmarnował.
Dobrze to zrobił, nie wiem kto, ale ładnie to zrobił.
I będziemy mieli rzut rożny.
Iniesta z rzutu rożnego.
Nie wykorzystali tego rzutu rożnego. Pedro. Szansa! Ale to obronił.
Dobry strzał, niestety, no jak broni ten bramkarz jak z nut normalnie.
To było strasznie silnie uderzone. I mamy kolejny rzut rożny. Będzie kolejny rzut rożny.
Kolejny rzut rożny, no. Jak to możliwe? I wrzutka teraz tym razem.
Sergio Ramos!
Nieźle przydzwonił z tej główki, no ale jest koniec pierwszej połowy, przegrywamy 1-0, jesteśmy osłabieni, gramy w 10.
Tylko jedną bramkę oglądaliśmy w pierwszej połowie. Pierwsza połowa poza nami. No i widać wyraźnie było, że jeden z zespołów gra w osłabieniu.
No i trzeba coś z tym zrobić.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania.
Dobre podanie do Diego Costy, niestety.
Dobre przejęcie, brawo. Zobaczymy, czy uda mu się ten wślizg.
O Jezu, no. Aż mi nie chce się tego komentować. No brak komentarza, bez komentarza to zostawimy, bo...
Dobrze się zachowali w obronie.
Diego Costa.
No ale zobaczmy, no widzimy.
Andres Iniesta. Ależ precyzja, niesamowite zagranie. No i świetnie teraz obrońca zmusił rywala do błędu.
Kurwa, no co ten Alba zrobił? Alonso, no. Alonso jest doświadczony, bardzo, no niestety już stary i już nie hasa mu tak wszystko jak powinno, no.
Vidal. Diaz.
I jest...
Strzela!
Obronił to Casillas jakoś, no.
Aj, nie trafia!
Musi być rozczarowany, dostał piłkę prosto na nogę.
Na ryj.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Mogli rozegrać ten rzut rożny lepiej, ale cóż, przeciwnik przy piłce. Andres Iniesta. Jordi Alba.
Iniesta jeszcze jakoś ciągnie to wszystko, no ale...
A teraz przy piłce Xabi Alonso. Azpilicueta. Za szybko stracił.
Kurwa, no co on robi, no.
Pedro.
Dobrze się rzucił, no. Dał radę.
Przy piłce Xabi Alonso.
Kurwa! Denerwuje mnie ta gra.
Vargas.
I biegnie Vargas na bramkę. Strzelec jedynej bramki jak na razie w tym meczu.
Świetnie zablokowana ta centra.
I mają rzut rożny.
Wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Zmianę robią. Kto? Aranguiz za Diaza.
Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana.
Normalna zmiana jak zawsze.
Ależ walka o piłkę. Xabi Alonso. Diego Costa.
Dobre przerzucenie do Iniesty na drugą stronę.
Andres Iniesta.
Pięknie opanował to. Niestety no nie ma z kim grać.
Blisko już do bramki. Pedro. Oddaje strzał.
Dobry strzał i mamy remis, proszę państwa.
Piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Pedro z lewej nogi. On jest prawonożny, ale z lewej też, jak widzimy, potrafi przydzwonić. Nie wyobrażają sobie, jak to możliwe, no.
I piłka ląduje w siatce. Kolejny wspaniały gol w jego wykonaniu.
Ale z Hiszpanii są dalej
Jest niezastąpiony. Gdyby go zabrakło w tej drużynie, to właściwie jakby wyszła tylko połowa składu.
są dalej liczeni jakby...
Jordi Alba.
Zapią, no oni wszystko, wszystko wyczują. I tak pewnie nie zremisujemy nawet tego meczu, no ale jest bramka, jest impreza, nie? I mamy out, no bardzo dobre zachowanie Jordiego Alby.
Sergio Ramos.
Dobre przerzucenie na drugą stronę do Pedro. Znakomicie się zachowuje on.
Czy to wykorzysta? No, będzie gol?
Nie ma 2-1, no jak to?
Fantastyczna parada.
Świetnie zachował się w tej sytuacji. Przedłuża ich nadzieję. Ciągle mamy remis.
Dobre podanie było Sergio Ramosa do Pedro. Pedro ładnie się zachował, tam nie chciał się
Vargas. Blisko pole karne, może strzelać.
samolubnie grać, no i ten, no ale jak widzimy, mają akcję Chilijczycy, ale jest na miejscu, wszyscy są na razie.
Świetnie to zrobił. Czy to wykorzysta? No, to nie było najszczęśliwsze starcie.
No przecież mieliśmy piłkę, dlaczego to zagwizdał?
Podniesiona chorągiewka, spalony. Spójrzmy na statystyki i zobaczmy posiadanie piłki.
Casillas do Jordiego Alby, Alba do Iniesty.
Żaden z zespołów nie przeważał wyraźnie.
Iniesta out, bardzo dobry. No i
Przy piłce Xabi Alonso.
ponowne przerzucenie do Pedro, ale on nie zdąży niestety. Bardzo dobra piłka.
Piłka opuściła boisko i wznowi bramkarz.
Dobra piłka, no trzeba próbować takie coś, no bo nie da się przejść kilkoma podaniami właśnie obrony Chile.
Sergio Ramos.
I Jordi Alba.
Jordi Alba.
Widzimy jedno podanie długie.
Pedro.
Aha.
Vidal. No, widać, jak bardzo jest wytrzymały.
To prawdziwa podpora drużyny.
No, z tego miejsca, czy to wykorzysta? Dobra okazja, ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki.
Jak widzimy o 78 Alexis Sanchez jest zdobywcą drugiego gola dla Chile i Chile wygrywa z Hiszpanią 2-1.
Zobaczmy, w jaki niespodziewany sposób obejmują prowadzenie.
Jestem ciekaw, jak na tę bramkę zareagują faworyci dzisiejszego meczu.
Arbiter sygnalizuje, że wznowią grę od własnej bramki.
Znakomita piłka, dlaczego on tego nie przyjął? No piękna piłka, no lepszej nie mógł sobie wymarzyć. Chyba Diego Costa.
Diego Costa.
Nie, to nie był Diego Costa jednak. Może. No i będzie 3-1.
Czy to wykorzysta?
Nie ma. Dobry wślizg obrońcy Hiszpanii. Trzeba wślizgami, inaczej się nie da.
Dobrze, sędzia cofa grę, rozpoczną od rzutu wolnego.
No jak out? No co znaczy faul? Bo co?
Bez namysłu wznawiają grę. Złap, czy to wykorzysta? Próba wślizgu. Szansa! Ależ pewna interwencja.
No i Pedro niestety stoi w miejscu.
Nic nie jest jeszcze przesądzone.
Do Azpilicuety.
Jeszcze 5 minut do końca i tylko 1-0. Pedro. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę.
No wtedy mu wyszło, no teraz już mu nie wyjdzie, no.
Vargas.
Vargas. Czy to wykorzysta? Uderzenie?
Nie ma bramki, no.
Gdyby trafił, to by podwyższyli rezultat.
Na szczęście.
I byłoby już chyba po meczu.
Vargas schodzi za Pinilla.
O, ciekawe. Mimo wysokiego prowadzenia trener zdecydował się wprowadzić na boisko kolejnego napastnika.
Mamy 88 minutę.
Odważne posunięcie, ale dzisiaj im wszystko wychodzi.
No wychodzi, wychodzi niestety.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Czy to wykorzysta? Jest szansa?
Telefon mi dzwoni, kto to jest?
Piękny gol!
Dobra, no to trzymajcie się, dzięki za mecz, na razie. Jaki on jest wielki, ty. Może ja tam mam iść? Czekajcie, zobaczymy, co on zrobi.